Siostry i bracia w Chrystusie, a przede wszystkim córki umiłowane i synowie naszego Ojca. Maryja zachowywała i rozważała w swoim sercu wszystkie te sprawy. Tak czytamy w Ewangelii. I to bardzo ważne, ponieważ dzięki niej dowiadujemy się o tych wielkich wydarzeniach, które teraz chcemy przeżywać na nowo. Dlatego, że ona zachowywała te wszystkie sprawy i starała się zrozumieć. Na pewno nie było to łatwe dla niej i stawiała sobie pytanie, dlaczego to niezwykłe dziecko, o którym jej mówił anioł i którego poczęła w swoim łonie, narodził się w Betlejem, w takich bardzo trudnych, bardzo ubogich warunkach. Dlaczego musiała położyć go w żłobie, w grocie betlejemskiej? Dlaczego nie było dla niego miejsca wśród ludzi? Na pewno takie pytania stawiała sobie Maryja, żeby zrozumieć to, co się wokół niej dzieje i jaki ma plan Pana Boga. I z całą pewnością szukała odpowiedzi w Słowie Bożym. Starała się zrozumieć te wydarzenia w świetle tego, co Pan Bóg już powiedział w Starym Testamencie. Maria na pewno czytała i znała Stary Testament, Słowo Boże, które zapowiadało przyjście Mesjasza. I pewnie sobie przypominała niektóre teksty, szczególnie księgi Izajasza, które mówią o pokornym, cierpiącym słudze, słudze pańskim. I prawdopodobnie odnosiła te słowa właśnie do Jezusa, do tego, który się narodził. Starała się zrozumieć w świetle Bożego Słowa to, co się wokół niej dzieje. I chciałbym wam wszystkim życzyć tego samego, to znaczy, żebyśmy starali się zrozumieć to, co wokół nas, to, co się z nami dzieje, to, co nas spotyka w świetle Bożego Słowa. Żebyśmy tam szukali odpowiedzi na pytania, które się może rodzą, dlaczego tak się dzieje. Ja też szukam odpowiedzi na pytanie, dlaczego jestem w tej chwili w seminarium, dlaczego mam taką, a nie inną posługę, ale również dlaczego spotykają mnie różne trudności, kłopoty, dlaczego nie wszystko idzie tak, jakbym chciał. Szukam odpowiedzi w świetle Bożego Słowa, bo ono jest po to nam dane, żebyśmy zrozumieli sens naszej historii, mojej historii.
I dlatego niech te święta Bożego Narodzenia będą okazją, żeby na nowo zaprosić Pana Boga do naszego życia i na nowo zacząć słuchać Jego słowa, żeby zrozumieć. Niech historia każdego z nas, Twoja historia, moja historia, będzie historią nie tylko ludzką, ale niech będzie naprawdę historią Boga i człowieka. A teraz jeszcze kilka słów powie do nas wszystkich nasz lider Tomek Piechnik.
Bracia i siostry, jest miesiąc październik, a ja jestem tutaj na polu pasterzy i chcę wam złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji Bożego Narodzenia. Wiem, że jeszcze 2 miesiące i nie wiem, co się wydarzy przez te najbliższe 2 miesiące, ale z tego miejsca, gdzie anioł pasterzom mówił, że Bóg się narodził, że Słowo stało się ciałem, chcę złożyć wam najserdeczniejsze życzenia, przede wszystkim szalom, Bożego pokoju, który przynosi Jezus. Aby ten pokój był w waszych rodzinach, aby był w waszych sercach, jak również radości z narodzenia się Pana Jezusa, bo On też daje taką radość, której świat dać nie może. On daje prawdziwą radość i prawdziwy pokój. Wszystkiego dobrego na te święta.